Chcecie wiedzieć, jak Wasza postawa ciała wpływa na to, jak dziecko układa się w chuście? Posłuchajcie tego materiału, bo ciekawych rzeczy możecie się z niego dowiedzieć. Cześć, z tej strony Monika Osińska-Żabka. Jestem doradcą noszenia dzieci w chustach i nosidełkach i dzisiaj będę mówić o więcej o naszej postawie ciała, kiedy nosimy dziecko w chuście. Na co zwrócić uwagę, jak włączyć myślenie, bo myślę, że to jest najbardziej istotna rzecz, zarówno w czasie wiązania, jak i po zawiązaniu, żeby zwracać uwagę nie tylko na pozycję dziecka, bo na to co chwilę zwracamy uwagę i mówimy o tym sporo, ale zwracać uwagę na to, jak my chodzimy z dzieckiem w chuście, jaka jest nasza postawa, jak, e, jak panujemy po prostu nad własnym ciałem, bo to jest bardzo istotna rzecz. Pierwsze, na co zwrócę Wam uwagę, to to, że bardzo często to, w jaki sposób wykonujecie wiązanie, jak wyglądacie, jak stoicie, jak poruszacie się, kiedy wykonujecie wiązanie, to już wpływa na to, jak to wiązanie finalnie będzie wyglądało. To jest pierwsza rzecz. Co tutaj jest istotne? Ja sobie wezmę lalę i pokażę Wam. Pierwsza rzecz, na którą zwracam Wam uwagę, to jest to, żeby się, żeby utrzymać swoją pozycję ciała, żeby nasza pozycja była pozycją pionową. Jest jeden wyjątek, na który często zwracam uwagę, a mianowicie to, kiedy motamy dziecko, które mocno odchyla się do tyłu, to wtedy, kiedy wkładamy dziecko do chusty, lekko odchylamy się do tyłu, żeby grawitacja działała na naszą korzyść. Ale ja na to wyrażam zgodę tylko i wyłącznie do momentu, kiedy nie chwycimy obręczy barkowej dziecka. Wtedy, kiedy chwycimy chustą, ustabilizujemy już chustą obręcz barkową, wtedy nie ma mowy o tym, żeby motać w takiej pozycji. Bo po pierwsze, wasz kręgosłup Wam nie podziękuje za to. To jest pierwsza zasadnicza rzecz. Po drugie, dziecko zupełnie inaczej pracuje przeciw grawitacji, kiedy leży, a zupełnie inaczej, kiedy dzia- działają na niego te siły ciut inaczej. Czyli jesteśmy my wyprostowani i dziecko też działa przeciwko sile grawitacji w bardziej, nie w, nie w spionizowanej pozycji, ale w bardziej wychylonej pozycji. To jest bardzo istotne. Kolejna rzecz e, to jest, czyli motamy dziecko w pozycji wyprostowanej. Tak jak mówię, jedyny moment, kiedy zgadzam się, to wtedy, kiedy dziecko bardzo mocno odchyla się do tyłu.
i no, czasami trudno nad nim zapanować, wtedy to odchylenie i zadziałanie grawitacją na naszą korzyść jest słuszne do momentu chwycenia obręczy barkowej. Jak ją chwycimy, wtedy prostujemy się i już wtedy wykonujemy to wiązanie w odpowiedniej wyprostowanej pozycji. Na co jeszcze zwrócę Wam uwagę? A mianowicie na to, że często dziecko ucieka Wam w prawą lub lewą stronę w chuście. Jakie mogą być tego przyczyny? Oprócz tego, że, sam, że przyczyną może być to, że chusta jest niewłaściwie dociągnięta, najczęściej właśnie w obręczy barkowej, to jest jedna rzecz, ale druga rzecz to jest też nasza postawa ciała. To, czy my stoimy równo na obu nogach, to czy nasze ciało jest wyprostowane, czy my stoimy tak. Nie? Bo jeśli my stoimy tak, to co się dziwić, że dziecko ucieka nam tu. Nie? To jest dosyć istotna rzecz. I jeśli będziecie pracować nad swoją pozycją ciała i będziecie pamiętać o tym, żeby ramiona były równe, żeby plecy były wyprostowane, łopatki ściągnięte, brzuch wciągnięty, miednica ustabilizowana, to wtedy dziecko przejmuje od Was nawyki, jakim jest prawidłowa postawa ciała. I te nawyki przejmuje już nawet w tych pierwszych dniach, miesiącach życia. Więc jeśli Wy będziecie pokazywać, że stoicie tak, nie wiem, czy widzicie, bo na tle tych chust to może nie do końca to widać, ale jedno ramię jest wyraźnie podniesione, drugie jest opuszczone, stoicie na jednej nodze, no to sorry, ale e, często mówi się o tym, że e, dzieci, które, u których wychodzi asymetria, e, mają tą asymetrię nabytą od rodziców. Dlatego, że jeśli mamy rodzica, który jest asymetryczny, to z dużą dozą prawdopodobieństwa tej asymetrii nauczy dziecko. Więc czy też ta, tą asymetrię przekaże mu w pewnym sensie w genach. Więc pamiętajcie o tym, pracujcie nad własną postawą, bo wtedy też poniekąd bardzo mocno pracujecie nad postawą waszych dzieci. Kolejna bardzo istotna rzecz, na którą zwrócę Wam uwagę, to jest e, wpływ wiązania, jakie stosujecie na Waszą postawę ciała. E, tu mamy dwa podstawowe wiązania, o których parę słów powiem. Kangurek z węzłem zawiązanym pod pupą z przodu, zlokalizowanym z przodu, na wysokości naszego brzucha, naszego pępka, oraz wiązanie kieszonki z węzłem w partii lędźwiowej kręgosłupa. Co tutaj jest bardzo istotne? Węzeł, który mamy w kieszonce na wysokości partii lędźwiowej kręgosłupa, bardzo mocno stymuluje nas do... Ja sobie troszeczkę spróbuję odsunąć kamerę, żebyście to zobaczyli. Węzeł na wysokości partii lędźwiowej powoduje, że odchylamy się do tyłu.
I nosimy dziecko w chuście tak, jak nosiliśmy duży brzuch ciążowy, nie? Czyli balansujemy środkiem ciężkości, tak żeby było nam wygodniej, z bardzo dużym obciążeniem kręgosłupa w partii lędźwiowej. Natomiast jeśli mamy węzeł zawiązany na wysokości pępka z przodu, pod pupą malucha, to żeby nam to wiązanie się porządnie trzymało i żeby to wiązanie dawało ten efekt, który powinno, powoduje to u nas troszeczkę większe wciągnięcie brzucha, troszkę bardziej wysuniętą do przodu miednicę, tak żeby nie robić, znaczy do przodu. Ułożenie miednicy takie, żeby ciało było tu wyprostowane, to powoduje, że panujemy więcej nad swoim kręgosłupem. Nie przeciągamy go do przodu, nie przeginamy. Obciążenie w górnej części kręgosłupa w partii piersiowej też stymuluje nas do tego, żeby nad tą swoją postawą pracować. Więc jeśli czujecie po ciąży bardzo duże właśnie tendencje do wyginania się do tyłu, to polecam Wam zmianę wiązania właśnie na wiązanie kangurka. On trochę pomoże Wam popracować. Ale jeśli używacie kieszonki, to bardzo dużą pomocą w tym będzie Wasza głowa i Wasza świadomość. Ja też na każdych konsultacjach, gdzie uczę rodziców wiązać kieszonkę, zwracam im na to uwagę, zwłaszcza mamie, bo, bo tatusiowie nie mają z tym takiego problemu, mamy mają ogromny problem, że to przegięcie jest bardzo duże. Nie? Więc zwracam na to mamie uwagę i zawsze jej powtarzam, że nikt Ci nowego kręgosłupa nie sprezentuje, więc jeśli sama sobie o niego nie zadbasz, to sorry, ale będzie ból. Więc też ten ból powinien dać Wam do myślenia i też pobudzić Was do tego, żeby mocno pracować nad swoją pozycją, właśnie nosząc dziecko w chuście, żeby ta pozycja była wyprostowana, brzuch wciągnięty, łopatki ściągnięte. Pracujemy nad tym i włączamy myślenie. To jest najistotniejsze. Włączamy myślenie nie tylko o pozycji dziecka, ale o naszej pozycji w czasie noszenia. Mam nadzieję, że temat nie był zbyt trudny, a pozwoli Wam wiele błędów wykorygować. Także stajemy przed lustrem, patrzymy na siebie, a dopiero potem patrzymy na dziecko. Na razie.